Podbijemy banki złota zero siedem. Rozbiliśmy banki złota zero siedem. Podbijemy światy, banki oraz galaktykę. Podbijemy banki złota zero siedem. Rozbiliśmy banki złota zero siedem. Będziemy mieli wszystko oprócz was. Będziemy mieli kogo wyzywać. Podbijemy banki złota zero siedem. Rozbiliśmy banki złota zero siedem. Wygrywamy jak my i wygrywamy wszystkie sny. Podbijemy banki złota zero siedem. Rozbiliśmy banki złota zero siedem.